Ja muszę to pokazać. Szanowni Państwo, rzut właśnie z montażu do Mercedesa. Peter ponoć już pierwszą szóstkę zrobił. Ja jak patrzę na to, to Matko Boska.
Czarna magia.
Czarna magia, co?
Teraz sięgnie szefowa, jeszcze tam zobaczy, ile plastików jest z tego samochodu zdemontowane.
Jakieś paje... Nawet ty, nawet się nie chce, powiem ci tak, nawet się nie chce ten...
Tutaj.
O Boże, ale to co? Będziemy...
To jest wszystko zało- do założenia z powrotem. To jest tylko zdemontowane do, do teraz, do montażu.
O matko. Tego dajcie spokój. To wiesz co, Piotrek, to naprawdę wygląda to tak... No ale przynajmniej już, wiesz co, już jest fantastycznie, że mówisz, że już zaczynasz drugą szóstkę.
Tak. Pół dnia rozkręcania, żeby w ogóle coś zobaczyć.
<laughs> Co? Pół dnia rozkręcania? Jezu. I rozumiem, Piotruś, że taki samochód to, no, to przynajmniej dwa dni trzeba robić, nie?
Zgadza się.
No nie, to jest rzeczywiście, powiem ci, niesamowita sprawa. Ja jeszcze tak rzucę, żeby klienci widzieli, jak to wyglądają i jaka to jest misterna robota. Ile tu się trzeba urobić przy takim Mercedesiku. Matko Boska. Piotrze, no powiedziałabym ci, że współczuję ci. Ale cóż.
Już z górki, szefowa.
Już z górki. No to to jest bardzo optymistyczne. Na razie. Miłej pracy.